Witajcie. W pierwszym poradniku pokażę wam, jak przeżyć pierwszą noc i zrobić na najpotrzebniejsze narzędzia. Zobaczymy, czy się jakaś fajna kraina wyge- wygeneruje. Na początek szukamy drzewa. Ono się na początku najbardziej przyda. Drzewa nigdy nie jest za mało. O, a tam nawet węgiel mamy. Po prostu klikamy i przytrzymujemy lewy przycisk myszy. Czekamy, aż się rozwali. Na początek wystarczy, że dwa drzewa rozwalimy. Tyle nam wystarczy. Dobra, kiedy już zbierzemy wystarczającą ilość drzewa, przerabiamy to wszystko na deski. Zwykłe drzewo się nam nie, nie przyda. Potem robimy crafting boxa. Kładziemy sobie. Przerabiamy część desek na patyki. Robimy kilof w ten sposób. Drewniany, no na, na początku jeden robimy. Potem tak robimy topór. Zbieramy crafting boxa, bo i tak się stąd wyniesiemy. Gdzie był ten węgiel? Jest. Pias, ten dirt najlepiej ręką, bo jak wydobujemy kilofem, to się tylko psuje. Kilof. Albo łopatą. Sporo węgla. Na początek zawsze się przyda. Bardzo dużo węgla.
Nie, nie chce mi się tego zbierać. Kiedy zbierzemy już węgiel, tam jest słońce i szukamy sobie dobrego miejsca na pierwszą kryjówkę, żeby przeżyć pierwszą noc. Fajna okolica jest. Wejdziemy sobie na górę. A to jest w powietrzu, czy mi się jeszcze nie załadowała mapa? A tam może być fajnie. Trochę mi się ścina, bo mam słabego komputer, kom, słaby komputer i jeszcze się ładuje mapa. Generuje. Trzeba ostrożnie zejść. Kurde. O. Trzeba uważać, żeby nas nie strzelił. Zrobimy sobie tutaj pierwszą bazę, żeby tylko przeżyć pierwszą noc. Nie będę nagrywał za długiego filmiku, żeby za dużo nie zajmował. W jakiejś wypaczonej górze sobie kopiemy mały tunel, to znaczy pokoik. trzy na trzy na trzy. Starczy na razie. Jeszcze sufit. Zrobimy drzwi, żeby nic nam nie weszło w nocy. Drzwi robimy w ten sposób. Stawiamy prawym w wybranym miejscu. A pochodnie robimy tak.
I w ten sposób możemy przeżyć pierwszą noc. Kiedy się nu- nudzimy w nocy, możemy wykopać tunel i poszukać surowców. Dobra, do usłyszenia. W kolejnych poradnikach pokażę wam, jak zrobić yy, po- na, najpotrzebniejsze narzędzia i jak dalej grać. Trzymajcie się.